Cześć kochani, dzisiaj zrobimy, wiecie co, mój make-up taki, który robiłam przez ostatnie dwa tygodnie, tak mi się wydaje. Wszystko zmieściło mi się w takiej mikro małej kosmetyczce, ona jest akurat od Shopping Center nine. Takie maleństwo i tu jeszcze miałam moją mikropielęgnację. <laughs> Taką wyjazdówkę, także tu było absolutnie wszystko. Jeszcze tu miałam pędzel, ale nie użyłam tego pędzla ani razu, także dzisiaj go sobie darujemy. Tych kosmetyków jest naprawdę kilka i to jest mój makijaż realistyczny, taki jak rzeczywiście lubię robić. Lubię siebie z taką twarzą, będzie lekko błyszcząco, ale będzie podkreślenie tego, jakby co jest dla mnie najważniejsze. I przede wszystkim to jest taki makijaż, to jest po prostu efektywny. O, to chyba próbuję powiedzieć. Czyli robimy szybko, robimy mało i robimy maksymalne podkreślenie i zakamuflowanie tego, o co mnie absolutnie najbardziej wchodzi w makijażu. Także lecimy. Dobra, najpierw biorę bazę pod makijaż, której ostatnio używam codziennie, odkąd ją kupiłam, to właściwie ją uwielbiam. To jest Inglot Moonlight, czyli taka baza rozświetlająca po prostu i ona dla mnie pełni rolę bazy, ale też czegoś wyrównującego po prostu koloryt skóry i nie używam podkładu na całą twarz, bo wydaje mi się, że um, moja cera ostatnio wygląda lepiej bez podkładu niż z jakimkolwiek podkładem. Biorę go dosłownie taką, no dwie pompki, może jakoś, jakoś tak. I bez żadnego większego logicznego wytłumaczenia nakładam na twarz. I widzicie, skóra od razu jest taka mega, mega rozświetlona, mega taka błyszcząca. I on też pozostawia takie dosyć przyjemne uczucie nawilżenia. Nie, znaczy zastyga, ale nie ściąga, bo bardzo często takie formuły ściągają naszą twarz. Ten absolutnie tego nie robi. Twarz jest po prostu taka mm, bardziej błyszcząca, świeża i tak dalej. Potem biorę korektor. U mnie to jest Glossier Stretch Concealer, niezmiennie akurat tu jest G dziewięć odcień. Podobny jest ten z It Cosmetics Bye Bye Under Eye, tylko on jest taki bardziej zbity. Wciąż poszukuję odpowiednika łatwo dostępnego w Polsce tego korektora. Jeżeli macie, to dajcie mi znać. On jest taki bardzo kremowy, bardzo emolientowy, niesamowicie mięciutki i nie zastyga, co ma swoje plusy i minusy. Plusem jest to, że łatwo się z nim pracuje, wygląda bardzo naturalnie, nie wchodzi w zmarszczki, jeżeli nam gdzieś wejdzie, to wystarczy poprawić palcem i już wszystko wygląda lepiej. No a minusy no to takie, że nie zastyga, czyli włosy na przykład się będą kleić. I nakładam go strategicznie tam, gdzie mi go trzeba, czyli pod oczy, broda, drugie, Tutaj w okolicach mm, jakby środka twarzy. Dosłownie tylko tam, gdzie mam bardziej zaczerwienioną twarz. Jeżeli Wy nie macie problemu z zaczerwienieniem się, ale macie na przykład wypryski, to też tylko tam punktowo bym nakładała korektor, który Wam akurat pasuje, bo wiadomo, że każdej cerze będzie pasowała inna formuła. Tu boki twarzy właściwie zostawiam, to mnie w ogóle nie interesuje. Trochę jeszcze dam na nos. Te miejsca, które Was najbardziej jakby irytują, jeżeli chodzi o jakieś takie kolorystyczne wahania. Teraz wezmę się za oko. Tutaj mam taką małą paletkę Bronze and Glow, to jest Natasha Denona i to jest mini. Ona ma tutaj bronzer i ma rozświetlacz. Bronzer jest dosyć czerwony, dosyć intensywny, natomiast go ostatnio nie używam. Używam tego, tego, tylko tego rozświetlacza i używam go jako cienia do powiek. Dosłownie tyle. To jest taki dosyć ciepły błysk, nie jest jakiś bardzo intensywny, ale coś na tym oku się dzieje. I teraz eyeliner, który bardzo ostatnio lubię, który gdzieś wygrzebałam w mojej kolekcji, to jest Karaja Black, Pure Black Matte Eyeliner. Jest bardzo czarny, bardzo matowy, bardzo dobrze się trzyma. Jest zakończony taką gąbeczką. Taka, wiecie, gąbeczka, ale dobrze się nim bardzo rysuje. I ja to, co robię, to rysuję tylko zewnętrzny, jakby maluję tylko zewnętrzny kącik oka, jeżeli chodzi o eyeliner. Czyli zaczynam sobie w kąciku i nie wyjeżdżam do góry ani w dół, tylko jakby prostą linię dosyć robię, no odrobinę do góry, jakby przedłużam moją dolną powiekę, dosłownie tyle. I drugi ruch, biorę od czubka taką prostą krechę do linii rzęs. Patrzcie, fyk. Prosta krecha, no nie? Tu wypełniam i potem, jeżeli potrzebuję tutaj jakoś wyrównać, to domalowuję. I to są moje kreski. <laughs> To jest tajemnica moich kresek, mówię o tym, bo dużo osób pyta. Czyli tu przedłużam dolną powiekę, łapię i robię krechę na wprost. Fyk. I poprawiam teraz, żeby były w miarę podobne, zbliżone do siebie. Środek oka i wewnętrzny kącik nie dotykam, nie maluję, nie robię tam niczego eyelinerem. To oko będzie wydłużone, podkreślone, będzie takie bardziej kocie, nie będzie za bardzo okrągłe też przez to. Tusz do rzęs, który ostatnio uwielbiam, to jest tusz z firmy Delia Cosmetics Black Balm Volume Rich Mascara. I powiem Wam, że przepięknie buduje objętość. Naprawdę jest super, ma bardzo dużą szczotkę, taką bardzo grubaśną i przefajnie, wiecie co, no pogrubia te rzęsy. Ja mam e, zrobione podkręcanie rzęs, ale to już było jakiś czas temu i jest tak mniej więcej, że pięćdziesiąt procent rzęs to są proste moje rzęsy, a pięćdziesiąt procent to są podkreślone i on fajnie łapie te proste rzęsy i gdzieś tam je podnosi trochę.
I bardzo ładnie, tak jak mówię, pogrubia, trzyma się, nie kruszy, jednocześnie łatwo się go zmywa. Także naprawdę rewelacyjny tusz, bardzo Wam polecam. Też go właśnie odkopałam. Przy okazji przeprowadzki, jakby wiecie co, mam dużo odkopanych kosmetyków, których dawno nie używałam i stwierdziłam, że zajmę się nimi. I to był strzał w dziesiątkę. I jego można dokładać, dokładać, on się wtedy buduje i buduje i buduje, wiadomo. Dolne rzęsy również zostawiam nietknięte, wtedy to oko jest takie świeższe, bardziej otwarte. No i też nie ukrywam, że ten korektor jest dosyć emolientowy, więc jeżeli jest taki tusz, który lubi się odbić i tak dalej, no to ten korektor mu tylko pomoże w odbiciu się, a nie chcę się pudrować, bo wolę moją twarz nieprzypudrowaną, także to jest dla mnie rozwiązanie, po prostu nie tuszować dolnych rzęs. Teraz jeszcze kolejny gwóźdź programu to jest róż firma Nudestix, odcień to jest Sweet Peach Peony i wykończenie to jest Bloom, czyli takie błyszczące, bardzo mokre. Wiecie, że w lecie bardzo lubię odcień Sunkissed, który ma wykończenie matowe, jest przepiękny. Natomiast ten pozostawia naprawdę przepiękny glow, również jest to bardzo ładny taki odcień, taka brzoskwinka. Na mnie wygląda dosyć chłodno, ale jest przepiękny. I robię pyk, pyk. Tu to samo. Szczyty kości policzkowych, jakby tylko widzicie to. I teraz palcem serdecznym, bo on ma taki najlżejszy, najlżejszy dotyk. Najładniej blenduje kosmetyki tak naprawdę. Wyblendowuję sobie tak, jak mam ochotę. I patrzę na ten błysk, który on daje. I już jesteśmy prawie na finiszu. I ostatni produkt, którego użyję, no to będą usta. E, ostatnio też właśnie mam w tej kosmetyczce kolejny produkt z Nudestix. To nie jest film sponsorowany, tylko tak jak mówię, odgrzebuję rzeczy, których dawno nie używałam. I to jest Matte, Intense Matte Lip plus Cheek Pencil, czyli kredka, której można używać i do policzków, i do ust. Ja jej używam do ust i ten odcień mi się najładniej do ust sprawdza. Fajnie, bo jest taki półmatowy, ale to jest taki leciutki mat, który bardzo ładnie się rozciera i przepięknie wygląda właśnie na ustach. I ro- robię tak, jakbym robiła taki niedbały eyeliner, czyli sobie nadjeżdżam, nadrysowuję odrobinę usta. A nie powiedziałam, jaki to jest odcień. Kiss, pocałunek. To jest piękne, natomiast ja potrzebuję glow, zwłaszcza w zimie. I to jest piękne, natomiast ja potrzebuję glow, zwłaszcza w zimie. Olejek do ust, Nuxe, najlepsza rzecz, jaka ostatnio mnie spotkała do ust. I po prostu delikatnie nakładam, wklepuję. On daje nieludzki glow, no i przede wszystkim nawilża i pielęgnuje usta.
Brwi najczęściej pozostawiam sauté, to zasługa, zasługa grzywki. Niczego z nimi nie robię absolutnie, tylko wyrywam totalny taki nadmiar. Raz na dosłownie dwa trzy miesiące robię sobie hennę sama w domu albo farbkę, zależy. Ale przez to, że mam grzywkę, to i tak ich nie widać. No i voilà, to jest mój make-up dosłownie trzy minuty, naprawdę, on zajmuje trzy minuty. Czyli mamy szybka baza, korektor tylko w te miejsca, gdzie nam naprawdę trzeba tego krycia, odrobinę rozświetlacza na powieki, eyeliner bardzo matowy, żeby on się nie odbijał w ogóle w, w trakcie dnia. Bardzo fajna maskara, która po prostu pogrubia, trzyma się, nie robi żadnego bajzlu, jest super. No i na usta i na policzki produkty z Nudestix. Ten jest bardzo błyszczący, wiecie, ten przepiękny glow, ten jest matowy, przefajnie się trzyma i pielęgnacja z błyskiem na usta. I to jest to, co realistycznie robię w dzień powszedni, jeżeli potrzebuję się szybko po prostu umalować, a nie kręcę filmu, nie robię materiału, nie muszę wyglądać jakoś tak perfekcyjnie, po prostu lubię się w ten sposób, nie przeszkadzają mi te wszystkie niedoskonałości, przebarwienia i tak dalej, nie czuję potrzeby noszenia trzynastu kilogramów podkładu na sobie. I Wam wiecie co, życzę coś, czegoś, czegoś podobnego. Wiadomo, że czasem jest ciężko się przełamać, zwłaszcza jeżeli nosimy dużo make-upu i nosimy go często. Ale chociaż robię sobie taki czasami dzień z takim bardzo minimalistycznym make-upem, trochę tego korektora, trochę bazy, żeby wyrównać ten koloryt i powoli, jeżeli macie z tym problem, oczywiście mam nadzieję, że nie, nie macie, ale jeżeli macie, to powoli się jakby przyzwyczaicie znowu z powrotem do swojej twarzy, która jest czymś pięknym i naturalnym, nawet jeżeli macie gdzieś krosty, wypryski i tak dalej. Także to na dzisiaj tyle, to moja twarz w trzy minuty. Bardzo dziękuję za oglądanie. Aha, i dajcie mi znać, jeżeli macie takie właśnie kosmetyki, które lubicie mieć w kosmetyczce, które nie zabierają dużo miejsca, są bardzo sprawdzone, są efektywne, dają super ekstra efekt. Takie pewniaki na co dzień, bo zawsze jestem bardzo ciekawa Waszych poleceń. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!